Witajcie kochani, dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Zwierzątka i czytanka, wtorek. No i znowu konik, znowu dystans, dystans. Obserwuj i czekaj. Nie mieszaj się, nie mieszaj się, nie mieszaj się, nie mieszaj się. Nie, nie mieszaj się. Kochana, kochany, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy to jest bądź obok, nie twoje małpy, nie twój cyrk, co nie? Zachowaj spokój, wyłącznie bądź obserwatorem i zobaczysz, co będzie dalej. Po prostu. Poznasz piękno, prawdę, miłość oraz mądrość, jak zachowasz wstrzemięźliwość. Stań z boku, obserwuj. Nie mieszaj się, kochanie, nie mieszaj się. I do tego ważka. Prawda przewyższa iluzję. <clears throat> pięćdziesiąt dziewięć. Mhm. Nie mieszaj się i zobacz tą prawdę. W końcu ją zobaczysz. Twoja dusza powinna podążyć tą drogą, w której masz przeżyć to, czego twoja dusza pragnie. Nie dawaj się wkręcać w to, co nie jest twoją historią. Poznaj swoją historię. Posłuchaj i wsłuchaj się w siebie, czego ty chcesz, czego potrzebujesz, czego pragniesz. I to jest twoja melodia. I to jest twój taniec. I to jest twoja prawda. I przeżyj i doświadczaj twojego własnego życia, nie czyjegoś. Mhm. Prawda przewyższa iluzję. To jest bardzo ważny wątek. Popracujmy nad tym, kochani. Co jest twoją historią, a co twoją historią nie jest. Dbajcie o siebie. Wtorek, kontynuacja poniedziałku. Pa, pa.